A wy się w ogóle znacie na tym, co robicie?
Elastycznie może być.
Ale to elastyczne może być.
Może być, no.
Znaczy wiesz co, no generalnie pierwszą pomoc chyba wszyscy mieli w szkole, no.
Byle usztywnić.
My, u, u nas w pracy na szkoleniach tak samo nas uczą. E, ja dodatkowo jestem jeszcze ratownikiem górniczym, więc e, tą wiedzę muszę mieć. E, no, tak naprawdę no, to jest chyba teraz obowiązek, tak? Umieć udzielić pierwszej pomocy poszkodowanemu.
Co, co wy właściwie tutaj robicie?
Ćwiczymy.
No ale Kamil, jak tutaj wygląda? Jedzenie, buty...
No nic, no mówiłem ci, no ćwiczymy do, do wotu.
No ale burdel tutaj zrobiłeś i co?
Ale to jest tylko, to jest śmieci, że to się moment zaraz wyniesie.
Co z tymi bandażami pootwieranymi, ty? Patrz, ile tu jest zmarnowanych bandaży, chłopie, czy ty jesteś normalny? No i co, co teraz z tym?
No nie wiem.
Wszędzie to leżało. No co nie wiesz, no.
Zastosujemy gdzieś.
Bandaż musi być sterylny, tak? Żeby nie zanieczyścić rany, tak? Jak taki jesteś super ratownik, to powinieneś o tym wiedzieć, tak?
No Jezus, no już nie histeryzuj.
Przecież ile kosztują takie bandaże?
Dobra, no to jest tylko, ale to jest...
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych. A ty, Wojtek, co? Nie masz co robić? Masz chyba plecak do spakowania.
No. Ale zrobiliśmy deal z tatą. Dwie godziny ja tutaj leżę i za to będę mógł dwie godziny grać na konsoli.
Taki jesteś super tatuś.
Poszliśmy na kompromis.
Wychowawcze to jest bardzo, no, kompromis.
To jest tylko kompromis nasz, nic więcej.
Wojtek, pościągaj to jakoś. Następnym razem masz mi powiedzieć, jak ojciec wpadnie na takie durne pomysły. Ja nie wiem, no po prostu jakiś stary, taki głupi. Bandażowanie dziecka w domu to jest takie wywoływanie wilka z lasu, tak? No tak samo jak nie siada się na wózek inwalidzki, tak się nie chodzi o kulach, żeby właśnie nie kusić losu, tak? Niech sobie sami bandażują własne nogi.